Cześć, witajcie, z tej strony ja, Mikalo, witam was w kolejnym odcinku z BlockstarPlanet, a w dzisiejszym odcinku pokażę wam malutką aktualizację, która została wprowadzona. Więc naprawdę jest ona dosyć fajna, chociaż mi się coś naprawdę nie podoba. No zobaczcie po prostu sami. Na samym start zostawcie łapkę w górę pod tym filmem, każdy klika, co teraz te widzi filmik. Kliknijcie subskrybuj tam na dole, jeżeli tego jeszcze nie robicie, jak jesteście nowi. Więc możemy od razu przejść do odcinka, ale najpierw intro. Na początku przeczytajmy sobie pocztę, żeby się dowiedzieć, co zostało dodane. I okej, mamy wiadomość od Penny Pandory, oto twój wymarzony zwierzak. Szybko, Mikalo, pomyśl o najbardziej magicznym tworzeniu. No w sumie jednorozec, bo ja pomyślałem o jednorożcu, którego można teraz przygarnąć, a się cieszę z podekscytowania, wykrzyknik XD, nie wiem po co to XD. Z jednorożcem będziesz żyć długo i szczęśliwie, tak jak w bajkach, ale serduszko słodkie, jak nazwać swojego pupila. I to jest ten zwierzak. I zobaczmy reakcję. Za bardzo mi się podoba ta twarz. To jest jednorożec, to jest świniorozec. Ble mógł być ładniejszy. Kosztuje on 100 diamentów i moim zdaniem nie jest on za ładny. Nazywa się Nebula, jest on dla VIPów oczywiście. Nebula to dumny i magiczny jednorożec, który aż rwie się do harców. Mi się nie podoba ten zwierzak, kompletnie. A jak na unicorna, na jednorożca, no to powinien zrobić o wiele ładniejszego. Dla mnie jest to brzydkie. No, napiszcie w komentarzach, czy wam się podoba ten zwierzaczek, bo mi się on nie podoba, jest on dla mnie brzydki, ponieważ jakby to jego ciało jest takie, no takie po prostu 3D i niezbyt mi się ono podoba, choć nie wiem, jakby mi inaczej to zrobić, ale mi się po prostu nie podoba ta twarz. Te oczy są w ogóle nie takie unicornowe moim zdaniem. Tak to nawet spoko wszystko wygląda, no ale naprawdę powiem, że no twarz jest po prostu okropna. Czy ta buzia, czy ta twarz, nie wiem, po prostu mogła być jakoś inaczej stworzona, a to jest takie o wiele gorsze, bo ma jeszcze tą monobrew, taki pasek, jaki tutaj widzicie. No i naprawdę mi się ten zwierzak nie podoba, szczerze moim zdaniem, więc no czekam na coś lepszego tutaj od BSP. Niestety, no może się postarali, no ale niestety mi się to niezbyt podoba. No ale już trudno, weźmiemy sobie niebieskiego unicorna. No tak może być, w sumie patrzcie, jeszcze niebieskie oczka zrobimy. No i nawet ładny unicornik, taki niebieski, no spoko, ale no myślałem, że coś będzie lepszego. Więc kupuję za 100 diamentów, nie wiem jak w ogóle go nazwać. Myślę, piszcie nazwy zwierzaczka w komentarzach, jeżeli najbardziej lajkowany komentarz, to może napiszę. Jak na razie napiszę po prostu unicornik, nazwę sobie go unicornik, podzielamy się z przyjaciółmi. No i zobaczymy, jakie on ma animacje, reakcje w ogóle, bo tego nie wiem, więc sprawdzamy, sprawdzamy. Unicornik, co tutaj masz? Halo, halo. Unicorniku to jest właśnie problem, że to są ludzie z czatu i mogą mi troszkę przeszkadzać. No dobra, jak na początku chodzi? No, zwierzaczek jak na początek, no chodzi tak, no tak średnio, chociaż no nie jest najgorzej. A trzeba sprawdźmy, jaką będzie miał reakcję tutaj unicorniku. Coś nowego zrobić, no ale Ludzie, no, ludzie, przesuńcie się, please. Bo chcę zobaczyć unicornika. Proszę was, ja tutaj nagrywam, ale no, bardzo bym prosił, żebyście tutaj nie Ojej, ktoś tam tu. Halo? Gdzie jest mój unicornik? Halo? Halo, gdzie mój unicornik? Co się stało? Unicornik, czekaj, no. Co ty masz zrobić? Jakieś nową. O, o! Aha, idziesz jeść? Nie, to, aha, myślałem, że to jest jedzenie, dobra. O, przechylił główkę. Dobra, może sprawdzimy sobie. Aha, a, bo nie mogę sprawdzić animacji. To czekaj, chcę na szkołę, może zbijemy drugi level temu żaczkowi. To byłoby spoko. Halo, chodź. No chodź, no ale taki wolny troszeczkę jestem, taki wolny. Patrz, jak ładnie tak rusza się, patrz, ładnie kopytkami, tutaj ładnie siedzi. Jakiś łodziaczek, ale miałeś na coś skoczyć. Jasny gwint. Za problem. O! No i co? Kiedy on to wykonał? Co proszę? Kiedy? Nie pamiętam. Nie widziałem, żeby on takie coś wykonał, ale okej. Więc sprawdzamy sobie tutaj. Pozdrowimy sobie kilka osób za uśmiechy, więc pozdrawiam sobie tutaj. Pozdrawiam iPadsy, Tęcza 31, 102 Switowa, Kubu, Wypieki, Super Dziecko, Nela LOL, Dumny Duch, Warywer oraz Swietlana 6723. No i wylosujemy sobie osobę, której oddam uśmiecha. Oto Kubu, brak gratulacji, odbierzemy sobie nagrody, więc możecie sobie dawać uśmiechy, a ja czasami będę wam oddawał, jeżeli się wyświetlicie, więc to jest bardzo spoko. No i tak, w ogóle zapraszam was na moje dwa nowe parkury, takie światy. Mam tutaj znajdź klucza na farmie, po prostu znajdź kluczak, mogę wam pokazać właśnie tutaj, gdzie są klucze, bo niektórzy nie wiedzą, więc pokażę specjalnie na odcinku, no żeby jeszcze coś tutaj zrobić, więc tak, tu mamy starcik. No i tak, na początku tutaj bardzo kluczyk, bardzo łatwy kluczyk, chyba go znaleźliście na pewno prosto. Jest on tutaj żółty albo złoty kluczyk, kto tak nazywa, jak tam ktoś chce nazywać. I tu na przykład, i tu jest właśnie dziura w krowie, jak ktoś zauważył, ale no ciężko do tego wskoczyć, więc po prostu idziecie sobie tutaj, o i tutaj będziecie mogli łatwo wejść, no i tutaj, teraz tutaj jest niebieski kluczyk, spoko, spoko. I kolejny, ostatni kluczyk czerwony jest w środku domku, a nie, to jest fioletowy jednak kluczyk. Idziecie sobie tutaj po schodkach, skręcacie w lewą stronę do tego pokoiku, no i macie tu fioletowy kluczyk, no i żeby jak najszybciej zejść, no to tutaj polecam, tutaj, no i tu macie wyjście, no i idziecie sobie do bram, no i tak przechodzicie tą mapkę w jakieś takie 40 sekund, 50 sekund, na pewno wam tak dobrze pójdzie. Tylko tu macie 7 sekund, spróbujmy to pobić. Zaczynamy od tego, tutaj od tego, zobaczymy jeszcze raz, spróbujemy to przejść, zobaczymy, jak mi to wyjdzie. Więc lecimy, lecimy, żółty kluczyk, okej, okidoki, mam, o nie, dobra, chyba mi źle poszło, źle, ale spróbujmy, spróbujmy, nie wszystko stracone.
Dobra, mi chyba źle poszło jednak. <laughs> Nie wiem, sprawdzimy. Okej, teraz tutaj szybciutko. Tu nie ma żadnej dziury. Mogłem zrobić jakąś taką tajemnicą dziurę, która byłaby dobra do pobijania rekordów. No bo nie powiem, że tutaj troszkę daleko się idzie. O, tutaj. No jak to, nie wiem, jak oni ludzie robili 36 sekund, patrzcie, no ja dojdę to ja i będzie 36 sekund, więc tego, ale okej, dobra, będę mieć lepszy na pewno czas, więc spoko, spoko. I mamy 39 sekund, no spoczko, no i naprawdę bardzo fajnie. I mam jeszcze taki już starszy dosyć parkour, jest to bez lawy, już mówiłem kilka razy o nim. Możecie też go przejść, on jest tutaj teraz obecnie w topce, więc możecie go przejść, będzie mi bardzo miło. Zrobimy mu zdjęcie. Jak chcecie, możecie lajkować zdjęcia z góry. Aha, no super, bardzo ładnie ci wyszło, nie, dziękuję. No, no! Ej, unikorniku, co mi tak uciekasz? Co on robi? O, ale słodziak. O, mogę, mogę, mogę. O, dobra, no w końcu jest zdjęcie jakieś. I narysujemy sobie unikornik, albo unikornik, unikornik. Macie lajkować zdjęcie z góry, bardzo dziękuję za wszystkie lajeczki, serduszka, znaczy te polubienia. Dobra, dobra. I co tu by jeszcze można było dodać? W sumie to mogłem edytować na przykład świat i żeby mogli to lajkować, więc właśnie na znaleźć klucza w ogóle nie mam zwierzaczków. Zapomniałem o tych, że są zwierzaczki. Dobra, ludzie, to weź to, zedytuję sobie świat teraz i dodam zwierzaczki, bo zapomniałem kompletnie o zwierzakach, naprawdę. To tylko dałem metę, tutaj klucze i tyle, nie? A ja zapomniałem kompletnie o zwierzaczkach. A zwierzaczki są zawsze fajne, bo możecie z nich wydopić właśnie kryształki, jak będziecie ich głaskać. Polecam głaskać moje zwierzaczki. Z góry mi bardzo dziękuję. Więc tutaj będzie unicornik do głaskania właśnie. Unicornik, tutaj gliczek z okularkami. To będzie ten Yoshi. A tu będzie świnkę dodam oraz złotego pieska. Złoty piesek, okidoki. Ok, zapiszemy sobie i musimy znowu zrobić zdjęcie, więc robimy zdjęcie. W ogóle myślałem, żeby kupić pakiet diamond, więc sprawdzę, czy mogę kupić. Jak tak, to sobie kupimy dzisiaj na odcinku jeszcze pakiecik diamond, fotkę świata zapisujemy, no i lecimy. A pakietem diamond oczywiście jest złoty misiek, taki złoty, bardzo polarny, ładniutki. I no spoko byłoby, jakbym kupił pakiet diamond, to miał razem chyba 4,5 miliona kasy, więc naprawdę to byłoby bardzo dużo. Unicornik chce wypróbować klocek smoły, dobra. Smoła, lecimy, wyszukujemy, jaki tu pierwszy parkour z góry. Przechodzimy, znaczy nie przejdziemy go raczej, bo nie chce mi się, ale chcę tutaj wypróbować smoły, to proszę bardzo, wypróbuj sobie smoły. Jej, drugi level, dobra, drugi level. Spoczko, spoczko i mamy drugi levelek. Dobrze, sprawdzajmy, czy co ty możesz zrobić. Okej, możesz robić sztuczki, więc możemy sprawdzić, jakie ma sztuczki. Począsanie. No tak, trzęsa sobie tutaj tym. Możecie się odsunąć, proszę. No błagam was, ludki. Ja nie lubię, jak wy tak przeszkadzacie mi w prowadzeniu odcinka. No proszę. Merdaj. O, ładnie, ładnie, merda. A mogę zrobić to na trybie jednoosobowym, to będzie dobre.
Okej. Nagrywam, proszę się odsunąć, błagam was, bo wiecie, że jak mi tak podchodzicie, to wiecie, troszeczkę to przeszkadza. Kopnij. Jak kopiesz tutaj, kurczę, kopytkami. Następny podrap. O, jakiś słodki. Halo, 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 nie baw się, ale tańczą sobie, tańczą, tańczą, unicorny, lala. Ojeju, całują się, jasny gwint. Czekaj, podskakuj. Odsuńcie się, no proszę. Jezu, no. Nie rozumiecie po polsku, no. Trochę to jest smutne, że niektórzy nie rozumieją po polsku, ja mówię odsunąć się, a oni to... Jeszcze dęba, co to znaczy dęba? Serio? Tak to znaczy dęba? Ja nie wiem, o co chodzi. Podrap? A cóż było? Podskakuj. O, tu, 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 tańczą unicorny, la, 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 la. Tańczą unicorny, <laughs> la, la, la. Ale to jest fajne, to spoko. Co tu jeszcze? Merdaj. Tu, jakiś słodki unicornik. Mogłem zrobić zdjęcie. Ojejku, tu się bawisz, jakiś kurczę, merdaj, merdasz tutaj, drapiesz, kurczę, psa. Co ty, unicorniku, robisz? Dobra. Więc kupimy sobie ten pakiecik diamond, więc spróbujmy kupić. Nie wiem, czy mi się uda, ale spróbujmy kupić. Okej, więc mam diamentowy pakiet, kupuję, mam misia, więc spoko, zrobimy sobie skinka z tym misiem, no i będziemy kończyć ten odcinek, bo już nie ma co robić, więc buduj nowy Blockstar, będzie się chwalę, ale po prostu chcę mieć misia, no więc no to nie jest chwalenie, po prostu chcę mieć misia i tyle, no. Nikt mi nie zabroni po prostu robić Blockstarów o misiu, co nie? Więc sprawdzamy, w ogóle patrzcie, patrzcie, mam gold misia, tutaj mam Toykara i patrzcie, mam jeszcze polar misia, więc mamy dwa misie, mam dwa misie, a misie są słodkie na BSP. Ale fajnie jakby było, jakby można byłoby być pieskiem. Więc patrzcie, z tym złotym misiem, ale to ładnie wygląda, naprawdę słodko wygląda ten misiu. Taki tu, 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 taki tu, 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 tu. Dobra, koniec Mikalo, bo padaczki dostaniesz po prostu zaraz. Nazwijmy sobie Blockstar Złoty Misio, podzielamy się z przyjaciółmi i koniec. Morkę, tu, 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 paciki, słodziek, tu, tu. Dobra, koniec patologii, ale słodziaczek, taki pysiaczek. Więc dziękuję wam bardzo za oglądanie, jeśli wam się podobał ten odcinek, zostawcie koniecznie łapkę w górę pod tym filmem wraz z subskrypcją, bo naprawdę subskrypcja jest bardzo ważna, więc do zobaczenia, no i pa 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 pa!